Dziś serca nasze przepełnia nie tylko radość z otrzymanego świadectwa i ukończenia gimnazjum, ale także w wielkim stopniu smutek z powodu rozstania z tym wszystkim, co było dla nas ważne w ciągu ostatnich trzech lat. I choć nieraz przysparzaliśmy wielu zmartwień naszym nauczycielom, chcielibyśmy, aby w ich pamięci pozostały tylko te najlepsze chwile. Teraz nadszedł czas rozstania. Kończy się nasza wspólna droga. Niejednemu z nas kręci się łezka w oku.
Dziękujemy, że zawsze mogliśmy liczyć na Waszą pomoc, słowa otuchy. Poznaliśmy tu ludzi, Którzy zmienili nasze życie. Mamy nadzieję, że nie zapomnicie o nas, bo wy pozostaniecie.
Minęły lata, skończona szkoła. Wakacji nadchodzi pora. Czy wspomnień czasem przeszłość przywoła młodzież do żartów skora? Czas minął galopem w szkole. W teczkach, zeszytach, tornistrach niesiemy te trzy lata, co z nich w głowach zostało, a w oczach, a w sercach co? Chyba nie mało, nie mało. Lecz nim ostatni zabrzmi dzwonek, przedstawmy przepis na tworzenie ucznia w nowych seriach literackich.
Formowanie ucznia rozpoczyna się już w przedszkolu i kontynuowane jest w latach następnych. Początkowo nie trzeba wielu składników, wystarczy nieco odwagi doprawionej sporą dawką nieśmiałości, która w trakcie dalszej obróbki wyparowuje. Stopniowo dodajemy hojnie wyobraźni, wrażliwości i poczucia humoru. Wlewając wciąż nową wiedzę, zaprawiamy systematycznością, łagodnie mieszając. Nie zapominajmy o kaskadzie pomysłowości i sprytu. Dodajemy dobry wzrok i słuch. Ciasto formujemy na kształt barana, gęsi, osła, cielęcia lub papugi. Następnie wypiekamy w temperaturze, jaką osiąga nauczyciel podczas furii przez czterdzieści pięć minut lekcji. W trakcie pieczenia nie zapominajmy o nakłuwaniu cyrklem lub innym ostrym przyrządem w celu wypuszczenia głowy sodowej z głowy. Na koniec dekorujemy w miarę artystycznie, posypując odrobiną lizusostwa i obłudy. Okładamy słodkimi uśmiechami, pozorami pilności i stekiem bezbrzeżnych kłamstw. Podajemy rodzinie, aby się cieszyła i społeczeństwu, aby się z tym męczyło.
Powróćmy wspomnieniami do tych nazwanych przez poetę bezgrzesznych lat. Czapkę sprzedam, pas zostawię, a to echo stąd wykurzę. Będzie potem na tej, o tej sprawie na Wołowej pisać skórze.
Jakiś to uczeń piękny i młody, jaka to obok dziewczyna z workiem na kapcie, z tornistrem na plecach. Jaka Wędrówki przyczyna.
Powiedz mi, piękny lubu chłopaczku, co przez lat trzy z niemałym trudem codziennie niosłeś w plecaczku.
Gdy ich nie widzę, nie wzdycham, nie płaczę, nie tracę zmysłów, gdy ich nie zobaczę. Lecz czasem czuję, mimo swojej chęci, że coś ze szkoły pozostanie w mej pamięci. I czasem sobie zadaję pytanie, czy to jest nauka, czy to jest wkuwanie.
Jestem uczeń, lew północy, mędrzec sławny i kawaler, tak wszak tędy lamendy, mądry w szkole, dzielny w klasie, dusza wiedzy, wróg jedynek, znają to elfy wychowawcy, panie woźne i rodacy, mojej wiedzy ostrze sławne, w nim władać ramię wprawne. Jednym słowem, krótko mówiąc, kula ziemska zna, kto jestem. Teraz żegnam pięknym gestem.